Dzień dobry. Witam serdecznie w Zespole Szkół Zawodowych nr 2 imienia Powstańców Warszawy w Mińsku Mazowieckim. Witam przede wszystkim tegorocznych maturzystów, za chwilę absolwentów. Witam rodziców i wszystkich, którzy nas oglądają. Jesteśmy tuż przed maturą, przed zakończeniem edukacji, tej czteroletniej edukacji. Chcielibyśmy wspólnie z panią przewodniczącą Rady Rodziców, Katarzyną Grabarczyk, która jest z nami, podziękować Wam za te lata współpracy i życzyć tego, co jest przed Wami. Oddaję głos przewodniczącej Rady Rodziców, pani Katarzynie Grabarczyk.
Dziękuję, panie dyrektorze. Witam wszystkich, przede wszystkim absolwentów naszej szkoły oraz rodziców, jeżeli mogli być obok swoich pociech w tym momencie. Chciałabym na początku kilka słów skierować do Was, absolwenci i osoby, które przez 4 lata pracowały ciężko na ten krok najważniejszy po edukacji, krok w życie dorosłe. Chciałabym życzyć Wam, aby ten najbliższy egzamin, czyli matura, był dla Was momentem takim samozadowolenia, czyli owocem Waszej ciężkiej pracy przez 4 lata. Chciałabym również, aby ten najbliższy czas, który będzie dla Was już w dorosłości, był dużo lepszy niż ten, który Wy mieliście na końcu przez te 1,5 roku. Byliście odizolowani od siebie, od szkoły. Staraliście się naprawdę ze wszystkich sił jak najlepiej przygotować się do tego egzaminu. Jako rodzic również chciałabym też podziękować tutaj panu dyrektorowi, wszystkim osobom, które pracowały ciężko. Nieważne, że ostatnim czasem zdalnie, ale naprawdę ciężko motywowały naszą młodzież, nasze dzieci do tego, żeby jak najlepsze wyniki w nauce osiągnąć. Proszę również przekazać też całej administracji, naprawdę całemu personelowi szkoły, że mam nadzieję, że mówię to w imieniu wszystkich rodziców, za opiekę, za pomoc, za pilnowanie naszej młodzieży. Naprawdę bardzo, bardzo proszę o podziękowanie. Dla rodziców chciałabym tylko jedno słowo. Pomimo że nasze pociechy wkraczają w ten wiek dorosłości, pomagajmy im, wspierajmy ich, bo niestety to jest ich początek. My już mamy bagaż doświadczeń i wiemy o tym, że uczymy się całe życie. Jeżeli mamy obok siebie osobę, która wspiera, pomaga, motywuje, jest o wiele łatwiej. Tyle dla Was, absolwenci. Dla pozostałych uczniów naprawdę życzę cierpliwości, wytrwałości. Jeszcze mam nadzieję, że już się ten czas wyjątkowy, który w tej chwili mamy, naprawdę lada moment skończy. Będziecie mogli wrócić do szkół, będziecie mogli ze swoimi kolegami, przyjaciółmi spotykać się. Naprawdę życzę jeszcze troszeczkę cierpliwości, wytrwałości oraz również życzę Wam, żeby najbliższe lata też owocowały w jak najlepsze wyniki nauki, też i w życiu prywatnym, żeby Wasze plany się spełniły, ziściły i naprawdę wszystkiego najlepszego. Dziękuję za głos, panie dyrektorze.
Dziękuję Pani bardzo, bardzo dziękuję za te słowa uznania skierowane do wszystkich pracowników szkoły, i administracji, obsługi, nauczycieli, wychowawców, wszystkich, którzy przyczyniają się do rozwoju tej placówki, rozwoju przede wszystkim młodzieży. Wam, drodzy, no już za chwilę absolwenci, maturzyści, chciałem serdecznie podziękować za te lata współpracy, za to, co się zadziało za nami, za to dobro, które zostało w tej szkole, które będzie na pewno procentowało dla rozwoju tej placówki. Gratuluję Wam wszystkich sukcesów, które osiągaliście przez te lata pracy. Życzę Wam przede wszystkim samych sukcesów, nie tylko naukowych, bo przed Wami najważniejszy egzamin, jakim jest egzamin maturalny. Za chwilę wkroczycie w dorosłe życie i to jest najważniejszy egzamin, który Was czeka. Myślę, że te sukcesy, które są przed Wami, będą jeszcze większymi sukcesami, które osiągaliście w naszej placówce. I to, co tutaj osiągnęliście, zaprocentuje w Waszym życiu i prywatnym, i zawodowym, i tym rodzinnym, którego Wam serdecznie życzymy w imieniu wszystkich pracowników szkoły. Wam, drodzy rodzice, składam tutaj też i podziękowania i gratulacje na ręce Pani Przewodniczącej w podziękowaniu za te 4 lata, ale też za to, że zaufaliście nam Państwo wspólnie ze swoją młodzieżą, ze swoimi dziećmi i powierzyliście nam na te lata, ważne lata rozwoju, kształtowaniu charakteru, kształtowaniu świadomości, osobowości swoje dzieci. Myślę, że tego zaufania nie zawiedliśmy, że widać to, co rzeczywiście zaprocentowało i będzie procentowało w przyszłości. Bądźcie dobrymi, wszyscy dobrymi ambasadorami naszego wspólnego mechanika jako jedna rodzina. Życzę Wam wszystkiego dobrego i na egzaminach, i na nowej drodze życia, która jest przed Wami. Tomasz Płochocki, Katarzyna Grabarczyk, Zespół Szkół Zawodowych nr 2 imienia Powstańców Warszawy w Mińsku Mazowieckim. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Dziękuję.